Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Gościem poranka siódma dziewiąta jest wojewódzki radny Prawa i Sprawiedliwości Marek Olbryś. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Spółka P K S Nova zmierza ku upadkowi?
No, trudna sytuacja spółki jest niewątpliwie. Trzeba dużo pracy włożyć i logicznego myślenia, żeby tej spółce zaproponować coś, co by przynosiło dochody, a moim zdaniem nie robiliśmy ani my tego jako poprzedni zarząd Prawa i Sprawiedliwości, natomiast obecnie też nie robi nic koalicja trzynastego grudnia, bo tak naprawdę ten temat jest odwlekany, odrzucany. Nie ma wspólnego myślenia przez samorząd łomżyński, że tą firmę należałoby tak ukształtować, czy ją wydzielić, czy podzielić na przewozy publiczne, na przewozy komercyjne. Nie ma myśli przewodniej działalności nowego prezesa. Tu hucznie był zapowiadany, że wspaniały ekspert, menadżer. Okazało się, że to nie jest menadżer, ale bardzo taki gwiazdor medialny i nic więcej z tego nie wynika. Jest, ma przeciwników wielu w związkach zawodowych, pracowników, nie liczy się z pracownikami i tu jest bałagan. Natomiast też organ prowadzącym, jakim jest samorząd województwa podlaskiego, nie sprawdza się w tym działaniu. A dlaczego? Dlatego, że struktura jest bardzo duża tej, tej firmy. To jest największa firma przewozowa P K S w kraju, która na rynku się nie odnajduje. I trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeżeli w autokarze jedzie parę osób, nie są wykorzystywane miejsca, to tego przychodu nie ma. A jeżeli nie ma przychodu, nie ma z tego zasadniczej działalności firmy pieniędzy, no to trzeba dokładać. Myśmy dokładali dużo więcej jak obecny zarząd i jakoś to funkcjonowało. Nie powiem, że przez wielu uważane było, że niepotrzebnie te pieniądze były pompowane w pracowników, w tabor, chociaż ten tabor był bardzo zjeżdżony, stary, który się...
Ale to, ale to pytanie, bo pan też tak uderzył się w pierś, mówiąc, że nawet ten poprzedni wasz zarząd nic za bardzo z tym nie zrobił. Ale to, to nie ma pomysłu na to, to jest trochę takie zgniłe jajo to ta spółka.
Ja panu powiem, żeby tak to było oczywiste i przejrzyste, to każdy samorząd wojewódzki by to zatrzymał sobie, by, by miał tak zwane złoto jabłuszko, tak? Ale tego jabłka nie widać, bo ono nie ma przychodów z zasadniczej działalności, z tej podmiotowej działalności tej firmy i tu trzeba myśleć. Ja myślę, że dobrze by było, jeżeli jest problem z dowozem, z dowozem pasażerów do niepopularnych kursów bardzo ograniczonych, to zróbmy taką jedną firmę, załóżmy, która by się zajęła tymi niepopularnymi przewozami, tymi publicznymi, gdzie są wydzielone jakieś punkty, do których nie dojeżdża nikt. Owszem, trzeba za- zabezpieczyć te, tych ludzi, którzy chcą wrócić do, do lekarza, dojechać do szkoły, wszędzie, gdzie, gdzie trzeba dojechać. I tu nad tym po, po jakimś zebraniu radnych, którzy chcą to naprawiać i w tym uczestniczyć, zróbmy, dogadajmy się, usiądźmy przy stole i wyciągnijmy wnioski, bo tak dalej to, to nie może być tego. Ta spółka wtedy, w owym czasie, ja tylko przypomnę taki akcent łomżyński, że zostały ten, ten, ta firma działa w okolicach Białymstoku najlepiej, można powiedzieć, ale pieniądze ze sprzedaży działek w Łomży poszły na budowę dworca autobusowego w Białymstoku, nasze łomżyńskie pieniądze, natomiast i nasze, i suwalskie. Suwałki pobudowały jako samorząd województwa dworzec. My jako samorząd Łomży pobudowaliśmy dworzec, a Białystok dostał w prezencie dworzec, mimo że sytuacja finansowa tak dużego miasta jest dużo lepsza i, i tam, tam ten jakoś działa, ten, te struktury P K S-ów w okolicach Białegostoku, w powiecie białostockim. Natomiast w naszych tych większych odległościach tu już jest problem i my jesteśmy wyalienowani z, z kursów nawet, można powiedzieć, bo kursy są zawieszane. Ten P K S nie jest konkurencyjny w stosunku do przewozów uczniów, do, do innych. Tu prywatny wykonawca jest sprawniej działa na tym. Tu jest lepszy porządek, można powiedzieć, tu jest jakość przewozu pasażerów dużo większa w prywatnych i tu trzeba się zastanowić, czy nie można tego w jakiejś formie wydzielić na dwie konkretne spółki, komercyjna spółka i ta, która niepopularne kursy mało przewozowe, mało dochodowe się zajmuje. I tu możemy dofinansowywać, jeżeli państwo jest zgodne, że trzeba dopłacać do kursów tych niepopularnych, wyalienowanych takich z zasięgu komercyjności, to trzeba tam dopłacać i te pieniążki poprzez wojewodę dotować dla przewoźnika. I tu jest zgoda wtedy, ale trzeba mieć to wiedzę, trzeba mieć to przekonanie i podpisywać umowy z rządem i z Ministerstwem Finansów i tu trzeba rządzących do, zmusić do tego działania, żeby przywrócić godność tym ludziom, pasażerom, a przede wszystkim dbałość i zakup nowego sprzętu, bo bez nowego sprzętu uważam, że tego się nie zrealizuje.
No właśnie, bo no, z kim nie rozmawiam o P K S-ie, no to jest to coś bardzo archaicznego i ciężko jakieś dobre słowo usłyszeć o, o P K S-ach.
Tak jest. I my mamy to świadomość i nic z tym nie robimy. Mnie to naj, naj, najgorzej wkurza, że ta niemoc jest przeolbrzymia. Ja jeszcze za naszych czasów o to prosiłem, ale myśmy o tyle mieli dobrze, że rząd polski, Prawa i Sprawiedliwości, duże pieniądze poprzez wojewodę przekazywał na dopłaty do tych niepopularnych kursów i tych mało opłacalnych. I to jeszcze było w miarę fajne. Pracownicy dostawali wynagrodzenia. Był, była porozumienie między pracownikami, kierowcami, a, a zarządem firmy i prezesem i to jakoś było. Teraz już w ogóle jest to nie do przyjęcia i nie do zaakceptowania przez, myślę, prze, przez wielu, wielu radnych, którzy chcą tą sytuację w jakiś sposób pomyślnie załatwić, tak żeby pracownikom żyło się tam lepiej, ale przede wszystkim, co jest najważniejsze, pasażer, który nie ma swojego auta, chce dojechać do lekarza, do szkoły, do innych czynności, które życie wnosi.
Może należałoby to zamknąć po prostu.
To już ocenią eksperci, którzy by chcieli uczestniczyć w takich zebraniach. Myślę, że to też nie jest, nie jest w jakiś sposób, ale nieunikniony pewnie, nieunikniony. Ja nie mówię, że w tym roku, za rok czy za dwa, ale to jest nieuniknione. Jeżeli my nie będziemy rozmawiać z załogą, z pracownikami, jak chcemy tą spółkę ukształtować, żeby osoby, które chcą tam pracować, godnie zarabiali, ale żeby zmusić spółkę, zarząd spółki do efektywnego i, i dobrego zarządzania tą spółką, bo inaczej ta firma tak czy inaczej upadnie. Jeżeli będziemy pracować mocno, jeżeli będziemy środki zbierać, dostosowywać się do tej zmiennej e, historii działalności i do tego e, sytuacji finansowej państwa, ale też i samorządu województwa, to będziemy, e, będziemy się tutaj naprawdę e, bardzo zdziwimy, że bez naszej e, wiedzy ta spółka coraz gorzej będzie się zadłużać i w końcu upadnie.
No tylko najgorzej, że dużo się mówi, że coś trzeba zrobić, tylko <coughs> potem brak jakichś efektów i, i brak jakichś takich realnych działań.
A może, wie pan, może brak odwagi jest, bo, bo to też liczymy tu na elektorat, że ci pracownicy będą za tymi, którzy więcej dają, natomiast nie liczymy się z sytuacją taką faktyczną. Teraz Polacy mają dużo swoich aut, jeżdżą, ten, ten transport publiczny jest mniej jakby wykorzystywany. Tu trzeba naprawdę mieć ogromną wiedzę taką z komunikacją wszystkich środków, czy to będzie pociąg, czy to będzie autobus, taksówka, inne rzeczy. Jest mnóstwo firm prywatnych, którzy są bardziej atrakcyjni, którzy są bardziej atrakcyjni, mają lepsze, komfortowe przejazdy, mają inne udogodnienia i myślę, że tutaj ten, ten mechanizm samorządowy, czy też państwowy, jakby to dalej się mówić, on nie sprosta tym wymaganiom. On nie sprosta. Tu prywatny wykonawca, prywatny właściciel jest chyba w tym lepszy.
No nawet jeżeli chodzi o tych uczniów, którzy dojeżdżają do Łomży z mniejszych miejscowości, czy nawet ludzi, którzy dojeżdżają do pracy, no to jeżdżą w, busikami. To jest to prywatna firma, są busy, nie już wielkie autobusy jak w P K S-ie.
Tak, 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 tak. Ale nie odkrywajmy Ameryki, bo przecież żeby tak było, że duże firmy transportowe, autobusy działają, to większość kraju by tak zrobiła. A my jesteśmy jedynym województwem naprawdę, jedynym województwem w kraju, który tak wielką firmę a, trzyma u siebie.
No to dlaczego?
No właśnie, dlaczego? <laughs> Każdy się dziwi i być może jestem tu w mniejszości samorządowej, radnych, ale kiedyś ktoś przytoczy moje słowa. Trzeba było w porę rozmawiać i tak tworzyć pracę, żeby ta firma mogła istnieć, może w mniejszym wymiarze, może ona bez dotacji samorządu, bez dotacji państwa sama się nie utrzyma. A jeżeli nie, no to coś jest nie tak. Trzeba tu myśleć mocno, żeby to zmienić.
To co, co, co było największym problemem, jak pan był wicemarszałkiem wtedy? I pan pewnie no, pamięta tą sytuację. Co, co tam sprawiało największy kłopot?
Nie jeżdżą pasażerowie tym autobusem. To jest największy problem. Ja codziennie jeździłem do Białegostoku, dojeżdżałem do pracy i w tych autobusie na trasie Łomża-Białystok jechało po trzy, po cztery osoby. No to nie zakłamujmy się, nie oszukujmy się. To nie będzie dochodu. Jeżeli pasażer nie będzie płacił, nie będzie jeździł, no to po co ten autobus jest? No to on może jeździć, możemy dotować, możemy się kłócić, możemy się spierać co do form, do istoty. I chyba że państwo jako mecenas ludzi e, przeciętnych, niebogatych, nie mających swojego trans- środka transportu, musi korzystać z tym, jeżeli tak umowa społeczna będzie opiewała i będzie mówiła, zgoda, ja tu nie mam najmniejszych, ale rządy się zmieniają, spojrzenie na ten temat się zmienia i to jest zagrożenie dla długoletniej działalności tej spółki.
To, a jak w innych województwach ten temat jest rozwiązany? To w ogóle nie ma...
Praktycznie są jakieś niewielkie firmy samorządowe, które mają dziesięć dwadzieścia autobusów, a nie tysiące, tak jak mamy my. I one, one są bardziej takie mobilne, te kursy są dostosowane, czy to będzie elektroniczne powiadamianie, że tu czeka na tym... My nie mamy tych systemów jeszcze właśnie, że na tym przystanku czeka tylu pasażerów, dobrze, puszczamy mały autobusik, jedzie ich, zbiera i przywiezie. Bez, no to muszą być takie propozycje, które są teraz na rynku, które teraz są widoczne, a nie które kiedyś za komuny było, że autobus jedzie z punktu A do B i zbiera wszystkich, a, a, a kogo on tam zbiera? Nie zbiera, bo tam ludzi nie ma. I właśnie to jest wielki problem, ludzie być może nie myślą, być może nie zdają sobie tego sprawy, albo idą na łatwiznę. Samorząd musi dołożyć dwadzieścia milionów, tak jak to bywało dla firmy na, na rok i jest fajnie. My jest, jesteśmy wszyscy zadowoleni. Nic z tego, że jeździmy starymi autobusami, że nie ma rezerwy finansowej tej zysku firmy, które by przeznaczała na porządne autokary, które by były mniej kosztowne, bo to też jest stary autobus, drogo kosztuje, bo trzeba go remontować, więcej paliwa pali, jest mniej elegancki, ludzie nie chcą tym samochodem jeździć, bo ta jakość jest inna. No to jest olbrzymi problem, a sztucznie nie da się jego utrzymać.
To ja pamiętam, jak wracając z Warszawy do, do Łomży autobusem, no, musiałem P K S-em, pamiętam, pod, podjeżdża wielki, nowy autobus P K S, mówię, w końcu wzięli się do roboty, coś remontowane jest, no ale środek był stary.
No, no tak, tak.
<laughs> Bez klimatyzacji, a upał trzydzieści parę stopni.
Nie, to jest bardzo poważny temat, to jest troszeczkę takiego e, fajnego klimatu, że możemy nawet z tego pożartować, ale rynek, e, po to jest system, e, można powiedzieć, takiej działalności gospodarki rynkowej, żeby zachęcać wolny rynek do działalności. My nie musimy teraz już za wszelką cenę prowadzić tego e, jakby państwowo. Powinniśmy stwarzać warunki do rozwoju tego transportu, nie publicznego, ale tego nie, nie, nie bardzo takiego opłacalnego, bo, bo to mogą ludzie robić w różnych offsetach, w różnych dziedzinach, działalnościach i formach.
A dzisiejsze działania województwa właśnie, samorządu województwa pod kątem, nie wiem, naprawy, ratowania tej spółki, jak pan ocenia?
No jest, ja tylko widzę jedną rzecz, że my, na moje, no obecny zarząd stara się o, o większe pieniądze na transport. Nie wiem, jak to w, w końcowym efekcie da, da radę, bo, bo to długi, długi czas trwania dostarczania tych autobusów. Ja już, można powiedzieć, nie słyszę, czy nie mam w opisie działalności radnego, że my mamy taką wiedzę, ile tych autobusów jest potrzebnych. Ostatnio różne dziwne wiadomości były od prezesa, że będą, zarząd twierdzi, że nie będą i tu nie ma jakby jasnej oceny sytuacji, w jakiej formie zarząd chce wesprzeć firmę. Ja myślę, że jak nie, wes- nie będzie wsparcia firmy, to będą zwolnienia, bo ludzie to wyrażają, artykułują, związkowcy przede wszystkim, że, że źle się dzieje, że nie ma dobrych wynagrodzeń, że, że nie ma dobrego sprzętu, że jest polityka prezesa nieciekawa, bo nie ma tego światła w tunelu, że będzie lepiej. I to jest na, na, najgorsze dla załogi, ale myślę, że dla pasażerów i dla właściciela tej firmy, czyli dla samorządu województwa jest bardzo groźna. To musi być czysta, jasna, przejrzysta sytuacja co do perspektywy działalności tej firmy. I o to apeluję do wszystkich, którzy mają na, dobrze, na, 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 na takim dobrej ocenie tej firmy, bo, bo myślę, że tymi złym, złymi deklaracjami i taką obłudą to nic nie zrobimy. Tu trzeba jasnej, jasnego stanowiska zarządu i radnych, jak dalej działamy, żeby ta firma mogła albo się rozwinąć, albo też e, przekształcić w jakiś sposób, albo się zwinąć.
Zwinąć.
Bo ludzie też muszą mieć jasną e, odpowiedź na te pytania. Czy dalej jedziemy, czy, czy swoje życie wiążemy z tą spółką, czy też szukamy nowych rozwiązań. I to jest szalenie istotne dla każdego pracownika i dla każdego pasażera, która w, w którym w tym rynku transportowym uczestniczy.
To zmieniając już temat, podczas podpisywania umów, dzięki którym odnowionych zostanie ponad dwa kilometry dróg w powiecie łomżyńskim, pan wrzucił taki kamień do ogródka samorządu województwa podlaskiego, mówiąc, że nie może pan powiedzieć nic dobrego o samorządzie. Dlaczego aż tak źle pan ocenia ten, samorząd, ten zarząd?
No właśnie, bo ja idąc od można powiedzieć, sześciu kadencji do władz województwa zawsze myślałem, że zarząd województwa, czy też samorząd województwa, dalej mówiąc, to jest coś takiego, który jest opiekunem i gmin, i powiatów, i ze miast, który by pomagał, stwarzał warunki, a, a jak trzeba, wspomagał finansowo te samorządy. Bo tak jak wiemy, rząd jest po to, żeby reagował na różne wskaźniki rozwojowe wszystkich regionów w Polsce, mówiąc województw, i powinien wiedzieć, że tu jest za mało pieniędzy, tu jest za mała infrastruktura rozbudowana, tu jest więcej potrzeba wpływu na kulturę, na, na turystykę i tak dalej. I to nikt nie zwalnia z tego myślenia. Rząd powinien tak myśleć, a co za tym idzie, ten największy samorząd, jakiś samorząd województwa podlaskiego musi zwracać uwagę, że tu trzeba e, przemyślaną drogę pobudować w województwie podlaskim, w powiecie łomżyńskim, suwalskim, monieckim, innych i trzeba na to zwracać uwagę. Jeżeli tam jest zapóźnienia, tam są e, takie e, historie, że trzeba tam robić, to tam trzeba robić i, i trzeba ten, tak jak za naszych czasów ten fundusz wynosił sześćdziesiąt pięć milionów, obecnie szesnaście. No, jak to niektórzy mówili, ludzie złote, co oni robią? No przecież tak nie można, to trzeba szanować partnerów gminnych. To my jesteśmy po to, żeby pomagać e, gminom, powiatom, miastom, a nie odwrotnie.
A to tłumaczą to tym, że większe pieniądze na zbrojenia idą, ratują służbę ochrony zdrowia, szpitale.
Przecież nie, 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 nie. To jest budżet państwa. To jest budżet państwa. My mamy uchwalony budżet i trzeba się tego budżetu pilnować. Ja jedno czuję zagrożenie. Wyobraźcie sobie państwo, drodzy radiosłuchacze, że samorząd miasta Białystok chce wybudować za czterysta pięćdziesiąt milionów halę sportową kosztem pieniędzy wojewódzkich. I tak się stanie. Zobaczycie państwo, może to nie będzie popularne te słowa w Białymstoku, ale ja jestem z okręgu łomżyńskiego i mówię prawdę, że te pieniądze, które miały być przeznaczone na, na Łomżę, na Kolno, na Grajewo, na Zambrów, nie będą tam posadzone, bo będzie w Białymstoku wybudowana hala na sześć tysięcy ludzi sportowa, bo tej hali nie ma. Owszem, proszę bardzo, niech Białystok ze swojego budżetu, ze środków unijnych sobie halę buduje, ale nie kosztem Łomży i kosztem rozwoju innych subregionów, tak suwalskiego czy łomżyńskiego. Być może Suwałki się z tym zgadzają, ale Łomża z tym się nie zgadza i myślę, że mam z wielu, wielu ludzi, którzy tą sytuację oceniają podobnie do mnie. A te marne pieniądze, które województwo teraz dotuje, pięćdziesiąt tysięcy, sto tysięcy, czterysta tysięcy, No co to oznacza? To oznacza, że gminy nie mają pieniędzy. Teraz nasz najbiedniejszy powiat w Polsce dostaje na drogę czterysta tysięcy złotych. Za moich czasów nawet szeroko rozumiane czterysta tysięcy, bo są dotacje po pięćdziesiąt dla gmin, po pięćdziesiąt, po pięćdziesiąt tysięcy, po, po dwadzieścia tysięcy. Na wóz bojowy gmina Zbójna dostała pięćdziesiąt tysięcy, gdzie za moich czasów gmina dostała milion złotych na wóz strażacki.
No, członek zarządu województwa podlaskiego Jacek Pierunek przynajmniej mówi wprost zawsze przy podpisywaniu tych umów, że no ja wiem, że to nie są duże pieniądze.
No tak, no to, ale to, że, że wie, no to jedno. To jest tak, tak zwana diagnoza sytuacji. Jeżeli posiadam diagnozę sytuacji, że tam jest potrzeba milion złotych, a ja dalej pięćdziesiąt, no to proszę, proszę państwa, no to coś nie tak. No trzeba wszystko zrobić, żeby e, tak działać, żeby samorządy były z tego starszego samorządu, bogatszego zadowolone, a nie jakaś jałmużna pięćdziesiąt tysięcy na samochód dla straży pożarnej. No to jest śmiech na sali. Tak nie wolno robić i trzeba wszystko zrobić, żeby te myślenie przekształcić, że to gminy potrzebują najbardziej, miasta potrzebują najbardziej pomocy, a nie województwo. Województwo doskonale się ma w różnych systemach, tylko trzeba dobrze zarządzać, a te pieniądze na pewno się zajdzie, znajdą. A to, że się nie jeździ do ministerów, nie ma się zwolenników w rządzie, to już jest karygodna sytuacja. Ma, ma, mamy jako województwo zbyt słabą reprezentację w rządzie polskim i nie potrafimy tych pieniędzy ściągnąć w nasz system finansowy województwa podlaskiego. I to jest najpoważniejszy zarzut mój dzisiaj w stosunku do zarządu województwa podlaskiego.
Jeżeli chodzi o te pieniądze na halę sportową w Białymstoku, to gdzieś pan już o tym słyszał? Czy to są pana domysły, czy gdzieś się mówisz?
Nie, no to było w głównym wydaniu obiektywu e, województwa podlaskiego, T V P trzy, i tam na pasku szło czterysta pięćdziesiąt tysięcy, że miasto, milionów, przepraszam, czterysta pięćdziesiąt milionów, i że miasto posiada swoje pieniądze wojewódzkie i, i się stara o, o krajowe.
Milionów.
Daj Boże, żeby to były właśnie pieniądze krajowe, a nie wojewódzkie, bo my nie mamy w systemie dopłacać do wież wzrostu, tylko systematycznie, równomiernie rozwijać nasze województwo. I to jest nasza rola. A jeżeli...
A może to będą jakieś mniejsze dotacje, nie jakieś tam setek milionów wiele.
No, no właśnie, ale jak nam potrzeba jest na drogę milion złotych, a dostaniemy dwadzieścia tysięcy czy pięćdziesiąt tysięcy, to możemy sobie zrobić integrację na tej drodze, ale nie inwestycje.
No to, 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 to mocne słowa. No, też powiem, co na, na, na te zarzuty odpowiada właśnie strona Koalicji Obywatelskiej chociażby. No to właśnie, że oni dużo pieniędzy inwestują w, w szpitale teraz, żeby gdzieś wyjść na, na prostą.
To zobaczymy. W szpitale też są potrzebne pieniądze, ale te pieniądze też muszą być przemyślane i takie, ta sieć, sieć szpitali też musi być przemyślana. Są różne sposoby wsparcia szpitali. Myślę, że ta sytuacja w ochronie zdrowia też wymyka się spod kontroli naszego, w cudzysłowie powiedzieć, kochanego rządu z grudnia, z trzynastego grudnia ubiegłego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i tutaj się nic nie zmieni. Myślę, że tych pieniędzy, jak to kiedyś klasyk powiedział, nie ma i nie będzie. I ja myślę, że to właśnie tak się skończy i, i byle szybko, bo za dwa lata to na pewno się skończy, a myślę, że ten rząd nie wytrzyma próby ciśnienia i krytyki mieszkańców, bo wszyscy widać, jaki ten rząd jest i myślę, widzą, jaki ten rząd jest i myślę, że to niedługo się skończy ta błazenada i, i, i ten forma podejścia do, do służby dla swoich wyborców, dla służby dla swoich mieszkańców województwa podlaskiego i całej Polski.
Radny województwa, radny województwa podlaskiego Marek Olbryś był naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo Państwu.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.